Move or die, ale bez jaj. Dobrze, move or die dla jaj. Ja versus dwóch moich kolegów, to będzie ciekawe.
O nie, tamtego gówna nie wybieram.
Jakiego gówna tego, co nie umiesz skakać, nie umiesz dopiero robić.
Ale ja mogę wybierać ich modifiery, to będzie ciekawe.
Tiger, czy ty mówiłeś o tym, no, o tym, co gdzie skacze się tym?
W sensie to też może wybrać.
A nie?
Tak! W końcu nowy!
No kurwa. Goły pieniądz. O Jezu.
<laughs> Gołe oko.
<laughs>
Nie graj w pracy.
Ej, co jest? Czemu my w miejscu stoimy?
Nie wiem.
Nie wiem.
Was też stoimy w miejscu?
Tak.
O.
A ja się ruszyć nie mogę.
No już nie możesz.
Świetnie. Gosiu, jak mi się ciągle wyświetla, jak Promil tego wybiera mutatora.
Ej! Kurwa! Postać mi się nie chciała ruszyć, mimo że już nie miałem tamtego. I czemu ty, Fifi, umarłeś od razu?
Bo u mnie wyświetlało się, jak Promil dopiero wybiera mutatora.
Okej, ma przejebane na tym trybie akurat.
<laughs> Rel.
No co to ma być?
Coś dobrego.
No kurwa, jeszcze mi portal zabrał śmieć.
Tak wygram.
Ale będziesz miał drugie miejsce cały czas przynajmniej.
Nie wkurzaj mnie. Rozwalę was.
Nie ma kurwa chuja. Ej, ja umiem skakać.
<laughs> Ale kurwa, ja nie wiem, którym ja jestem tak szczerze, że...
O, kupiłem to przed chwilą.
A ty jesteś ten taki żółty, żółty. Co to jest? Co my gramy Fortnite'a, chłopaki?
Tak.
Aha. Nawet mi nie daj zobaczyć, jak to się gra.
Skaczesz i strzelasz.
Nawet się nie ruszałem.
Ale kurwa, ja nie znam tych trybów.
To znasz.
Dobra, teraz musimy go rozpieprzyć, co nie?
Śmiesznie by było, jakbyśmy mogli sami siebie walić, Fifi, no nie?
No. Po jak mu robię, pa!
Kurwa.
<laughs>
A ja miałem tu kulkę, a ty się ruszaj, Fifek.
Już się ruszam.
Przecież on nie... A. No chodź mleko do mnie.
Kurwa, włączę nie mam.
Chodź, stoczmy walkę.
Nie.
Ja zawsze się poddaję, próbując do was iść, teraz wy próbujecie do mnie.
Ty do mnie walisz. Ale ja zginę.
Nie zginiesz.
To nie.
Ale właśnie...
No dawaj, chodź.
Ruszaj się po prostu, Fifi. Lewo, prawo.
Nie!
No chodź.
Nie!
No chodź.
Rębak robimy.
No ale ty rozumiesz, Promil, że ty masz lepsze dojście.
No jak zawsze. Ja muszę się poddawać, bo wam się kuźwa, bo boicie się przejść.
Dziękuję ci, Promil.
Ale
Co się śmiejesz?
Boimy się.
ty wiesz, że z lewej mogłeś pójść i go zabić.
Tu was zabiję z miłą chęcią.
O, ma przyjebane.
To masz przejebane. Mój fioletowy blur rozgromił was wszystkich.
Aj.
No Fifi, co ty odpierdalasz?
Kurwa.
Ale on też zdechnął.
Nie wiem, ale i tak <laughs> wygraliśmy.
Ale czemu ty Fifi wskoczyłeś? Ja specjalnie chciałem, by cię nie trafić, a ty wskoczyłeś w to.
No bo nagle zauważyłem, że się nie ruszałem, no.
Zdebil. Dobrze, poproszę.
O, co wybrać?
<laughs> Próbować. To jest, zrobił to.
No, to jest ta ulubiona gra tego, Tigerka. Nie?
No.
Ej, ale fruwanie na tym trybie jest OP.
A bo ja zapomniałem, że mamy fruwanie.
Na każdym jest OP. Wiecie, czytaj, co my wybieramy. Posłuchaj mnie.
No, przynajmniej dla Promila. Jest każdej OP.
Te Fifi, bo my przegrywamy przeciwko niemu we dwójkę.
No właśnie widzę. Coś nie pasi mi. Promil ma cheaty. To jest moje wyjaśnienie.
Ja po prostu umiem grać w tego.
Nie, po prostu nie wiem, dlaczego ty jesteś w rogu mapy.
Kurwa.
Ale i tak wygraliśmy.
Bo chyba zginął, bo się nie ruszał za bardzo. Przegramy to, bo ja nie umiem. Nie.
O!
Przegram.
<laughs>
No, ja też. Ale ja dosłownie nie mogłem podskoczyć na wysokość jednego bloka, bo mi spacja nie działa dwa razy z rzędu.
Nie, no to jest, no.
O, znowu ma Promil przejebany.
<laughs>
Uczciwość. A, mi się pomyliły postacie w ogóle, kurwa. Bo patrzę na żółty po prostu.
Przyjmuję. Przyjmuję go.
A i tak to jest wygrana.
No jebać. Ja się nie da kuźwa wygrać.
No po prostu było nie wybrać tych trybów.
Jeden z was by musiał się nie ruszać.
Ja nie wybierałem takich trybów jak...
Ja też nie wybrałem chyba. No nie, ja nie wybrałem.
Ja wybrałem chyba.
Chyba.
O, prawie się zabiliście!
Kurwa!
Nie.
Fifi, dajesz go.
Ja mam laga.
Kurwa!
O. Miałem laga, a wygrałem.
Dobrze, że miałeś laga, Fifi, dobrze.
Jak on wchodził w ten laser i nie zginął, to what the fuck?
Teleportowałem się.
Nie wiem. Słowo. Ej. Ej, bo mam laga.
No niż to miejsce, w którym on jest. Czemu strzelasz w powietrze?
Ale ja mam laga! <laughs> Nie wiedziałem, co się dzieje. Czemu ty mnie popchnę?
No.
To...
Aha. Mhm.
A potem kurwa fruwać może przecież.
<laughs> Wy też możecie.
A!
O, coś ty zrobił?
Czemu za mnie je było?
Jak za długo nie wybierzesz, to jebie za ciebie.
No weź prawie byś zdechł, no.
Twój przyjaciel właśnie umarł.
Czemu mnie to zabiło?
Podłogę ci skrzeczyłem.
I wciąż nie wiem, co Fifi zrobił w tej grze.
O, tego nie było, tego nie było, tego nie było, tego nie było.
Nareszcie ten tryb, kurwa, po 500 latach.
Tak.
Nie wiem, też ja zrobiłem. Co to kurwa?
Podoba mi się. Ej, było coś takiego w jakiejś grze. Nie pamiętam w jakiej. W Minecrafcie było to.
Nie! Za mocno nacisnąłem.
Kurw, źle wylądowałem. Papierowe samolot.
Nie podoba mi się to, że idziemy równo.
Proszę coś nowego. Kurde no.
Ja w ogóle pominął FIFA.
Nie graj w pracy, nie graj w pracy.
Pominął totalnie turę Fifiego.
Co robi nie graj?
To będzie na was działać chyba. Na mnie chyba to nie będzie działać. No tak, na mnie to nie będzie działać.
Ale ty wiesz, na ciebie to będzie działać jeszcze gorzej przez to.
A może?
Nie ten guzik. Czemu ja samemu skaczę?
W ogóle czym to było?
No, papierowy.
Nie wiem.
Ale czemu ty umarłeś?
Też się zastanawiam. Nie mogłem się ruszyć.
O ja pierdolę.
A czemu skaczemy?
S?
No ale kurwa, ciężko.
Ja nie widzę, co się dzieje.
Podczas skakania tylko możesz strzelać, Fifi.
Nie. A. No to ja nie wiedział.
Rozstrzelałem was.
A my ciebie, ty nas rozstrzelasz, a my ciebie rozpykamy.
Tak.
Czemu ty samemu ja skaczę?
No, ej, ja dosłownie przez to, że ciągle skakałem, to umarłem.
No i nie widzę ekranu, o już.
No i wyśmiecie, wygracie, no.
Ale Promil nie umie nic zrobić akurat.
Ale Promil, ty mogłeś to wygrać na spokojnie, jakbyś skakał.
No skakać nie mogę. No skakałem. Nie da się. Czemu to na mnie też
O
Czemu każdy...
działa ten mutator?
kurwa.
Nie wiem.
<laughs> Co my mamy?
Ej! Nie wiem!
Ale co jest?
Nie wiem.
Co jest, kurwa?
Nie no, co to jest za skakanie?
<laughs> Okej, tu będzie ciekawie.
Czemu ci nie skakało, Promil, mimo że się ruszałem?
Nie wiem. A to tak działa, że jak wy się ruszacie, to ja skaczę?
Nie.
No tak. Więc ty powinieneś mieć jeszcze gorzej od nas.
O. Ciekawa teoria.
Ej, czemu ja zdechłem? Bo nie rozumiem.
To nie teoria.
Czemu zdechłem?
No bo cię zabiłem. <laughs>
A.
No chodź tu do mnie.
Nie. Nie, nie wiem.
Ja wyjść nie mogę, bo ty...
A czemu ci w ogóle nie skacze?
No nie wiem. Chciałbym poskakać, a nie mogę.
No bo o macicy.
To jest...
O, o, o. O. No i chuj.
Macicy, ten mutator jest dobry.
Tam masz cheaty.
Siecie.
Ale ja to przegram przez to, że ten modifier nie działa na Promila.
Nie, Promil pierwszy. Ha!
Ja nie wiem, jakim cudem
Ale za co?
Brawo ty.
on pierwszy zdechnął, tak szczerze, ale na niego ten modifier nie działa.
What the fuck? No za gówno.
Pora wybrać mutatora.
Pokaż swojego motora.
Nareszcie ja.
No. Ruch.
Chyba fruwanie.
Co robi ruch, bo zapomniałem.
To był chyba ruch kiedyś. Mi się wydaje.
No ale ja nie pamiętam.
Też nie pamiętam. Aha.
To się zlitowało.
<laughs>
<laughs> Nawet nie zacząłem rundy.
Popełniliśmy samobójstwo.
A ja jestem tym arbuzem, zapomniałem.
Ja skaczę po Tigerze zamiast po nich.
Bo ja nie wiem. Ja skaczę, zamiast po nich to ja ciągle skaczę na tym.
Ale deklasacja. Wy się portalami tepacie.
To ja na trampolinie skaczę, bo nawet nie widzę.
Oni jak takie pchły wyglądają. Strasznie mi pchły przypominają właśnie.
No. Jesteś taką pchłą.
Nie.
Fifi, jak ty na czterech skoczyłeś.
To jak?
Jak ty... Czemu ty do góry wchodziłeś ciągle?
Nie wiem. No, bo ja nie wiedziałem, jak ominąć tę trampolinę.
O nie, to jest to gówno.
No i ja umarłem, kurwa, mimo że się ruszałem na boki tam na tej platformie. No fruwaj, spamuj.
Zapomniałem! Ale ja się, no ja zdechnę, no.
Ale Fifi mnie troluje.
Ja tym też...
No, nie słuchaj.
O nie troluję!
Ale Promil! To mi nic nie daje, że on jest ze mną w teamie. To, że ty wybierasz modifier, jest większym utrudnieniem.
Sam się na to zgodziłeś, sam to zaproponowałeś.
Ale ty wiesz, że Fifi możesz nas zaszczelić, jak jesteśmy razem. Ale... Czemu ty chodziłeś pod tym laserem na bieżąco?
Czemu ja tam podlazłem? Nie wiem. Jestem inny.
Ale ty dosłownie chodziłeś nad tym laserem na bieżąco i nie mogłem szczelić, bo pod nim cały czas byłeś.
Jestem inny.
On je zamiast grać, to dlatego.
Ale...
Ja nic nie wiem. Zapomniałem, że to fruwanie. Nie. Spadłem.
Yeah.
Kurwa, ale ja nie mogę fruwać. Mi spacja przecież nie działa. To jest... To fruwanie to jest większym
Nie.
To przypisz sobie spację
utrudnieniem.
To mi się skończyło.
pod lewy klawisz.
Nie da się zmieniać bindów w tej grze do takich.
To ci poradzę. O, Tiger uziemiłem, dobra.
No ale wiesz dlaczego? Bo Fifi mnie popchał w swoją stronę. Nie wiem, czemu Fifi we mnie wszedł.
No ja wiem.
Nie.
Kurwa, no jak on nie zginął? Jak on nie zginął?
Ale czemu ty we mnie w ogóle wszedłeś, Fifi, jak ja się z Promilem biłem?
On ma cheaty.
Nie wiem, bo ja nawet nie widziałem, że jak siebie dotkniemy, to my też tak to tworzymy.
To ty we mnie wszedłeś. No.
To nie miałem wiedzieć.
Środek, wiesz.
Czemu ty wziął środek zamiast prawej?
Nie wiem.
No bo ja przecież wybieram.
Ale mówię, to Promila przecież.
A.
No bo jakbym miał, że niewyrównane szanse, to byście wy mieli lepiej, nie?
Nieskończone jumpy były?
No, nie, podwójne.
Co?
To czemu ja 3 razy mogłem skoczyć?
No to będzie. Nie wiem. A, faktycznie, a nie wiem. Wow, wow, wow.
Tylko nie zepnij mnie. Po prostu stój w miejscu. Kurwa! Ale czemu mi skoczyło trzeci raz?
A że się se postawi. Remis, remis! Gadgan.
Ale czemu mi trzeci raz skończyło? No, nie miałem co zrobić, bo teleport był zużyty.
Jest, tego mądrego rozwaliłem. Dobra, tu już najmniejszych problemów nie będzie. Po co on, co?
Co jest?
Sam siebie
Co się
Ale ty wiesz, że i tak czy siak mogłeś w jego stronę pójść, Fifi.
dzieje? Ale ja nic nie wiedziałem, co się dzieje. U mnie to ja byłem najpierw gdzieś na dole, a później na górze się nagle zrespiłem u siebie.
On stwierdził, że ma dość.
Tak, ja mam też promila.
Dzięki, dzięki.
I jak zawsze mi to gówno nie działa, no.
Ale to jest kurwa większe utrudnienie, ponieważ jak modifiery pod skakanie są, to ja przecież nie mogę skakać. A Fifi tak czy siak przecież to samo robi.
Aha, dzięki.
Tylko te mody, co mamy wspólny progres jest.
Kurczaki, pokonałem dwóch naraz. To się nazywa bycie Sigmą.
I we mnie, i pod mój celownik ciągle wchodziłeś.
Zobacz, co to... <laughs> Gramy Cupheada.
Tak.